To był zwykły piątkowy dzień, droga powiatowa między Kosami a Bisztynkiem tonęła w jesiennym półmroku. Ciche okolice Bartoszyc znały już wiele dramatów, ale tego, co wydarzyło się po południu, nie spodziewał się nikt. Kierowcy podróżowali spokojnie, powietrze było chłodne, a asfalt wilgotny od porannej mgły. Jednak dokładnie o godzinie 12:30 spokój został rozerwany na strzępy dosłownie. Audi prowadzone przez młodego, 27-letniego mężczyznę uderzyło w drzewo z taką siłą, że pojazd rozpadł się na pół. To, co zostało z auta, nie przypominało już samochodu. Blacha rozcięta jak papier, podłoga wyrwana z ramy, siedzenia porozrzucane, a deska rozdzielcza pęknięta jak skorupa jajka. Ratownicy, którzy pojawili się na miejscu, przyznali później, że widok przeraził nawet ich, ludzi przyzwyczajonych do najgorszych scen. To wyglądało tak, jakby samochód został przecięty nożem na dwie części, mówili świadkowie. Huk zderzenia słychać było w całej okolicy, a mieszkańcy pobliskich domów wybiegli na drogę, myśląc, że doszło do eksplozji. Sam moment uderzenia był jak scena z koszmaru. Kierowca, jadąc trasą Kosy Bisztynek, nagle stracił panowanie nad pojazdem. Czy to była nadmierna prędkość? Śliska nawierzchnia? A może chwila nieuwagi, spojrzenie w telefon, myśl oderwana od drogi? Policja nie podała jeszcze przyczyny, ale jedno jest pewne, kierowca Audi wpadł w niekontrolowany poślizg i z impetem runął na przydrożne drzewo. Nie było już odwrotu. Uderzenie nastąpiło w ułamku sekundy. Metaliczne echo eksplozji blachy, trzask pękającego szkła, krzyk opon rozrywanych na asfalcie. Potem cisza, ta złowroga cisza, która zapada po każdej tragedii, cisza cięższa niż sam huk. Audi dosłownie złamało się w pół. Przednia część pojazdu wbiła się w drzewo, tylna odskoczyła na bok, zostawiając za sobą śmiertelną scenę. Ratownicy przybyli błyskawicznie, ale ich twarze zdradzały, że nie ma tu już nadziei. Kierowca, młody 27-latek, zginął na miejscu. Ciało zakleszczone między pogiętymi fragmentami auta, które zamiast ochronić, zamieniło się w pułapkę bez wyjścia. Strażacy musieli używać narzędzi hydraulicznych, by dostać się do środka, choć wiedzieli, że to już walka nie o życie, a o wydobycie martwego ciała. Droga została całkowicie zablokowana. Karetki, radiowozy, wozy strażackie, wszystko to stało na tle jednego drzewa, które stało się niemym świadkiem ludzkiej tragedii. Liście, jeszcze kilka chwil wcześniej spokojnie kołyszące się na wietrze, teraz były opryskane benzyną i krwią. Świadkowie mówili, że obraz był tak przerażający, iż trudno go będzie kiedykolwiek wymazać z pamięci. Policja prowadzi śledztwo.
Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Bartoszycach apelują do świadków: każdy, kto widział ten moment, kto przejeżdżał tamtędy, nawet przypadkiem, powinien zgłosić się pod numer 47 732 12 00. Być może ktoś zauważył, czy kierowca jechał za szybko, czy manewrował nerwowo, czy coś oderwało jego uwagę. Każdy szczegół, nawet najmniejszy, może wyjaśnić, dlaczego młody człowiek zginął w tak przerażających okolicznościach. Kierowca nie przeżył, a jego Audi rozpadło się w sposób, który przerażał nawet najbardziej doświadczonych strażaków. Służby długo zabezpieczały miejsce, a droga pozostawała zamknięta przez wiele godzin. Każdy kierowca, który musiał zawrócić, patrzył jeszcze raz na miejsce wypadku, na wrak auta i na drzewo, które nagle stało się symbolem śmierci. Ta historia to nie tylko suchy raport policyjny. To ostrzeżenie. Każdy, kto wsiada za kierownicę, powinien wiedzieć, że chwila nieuwagi, jeden zły ruch, jedna sekunda zawahania może zmienić życie w koszmar. Ten 27-latek nie miał szans. A jego samochód, rozpadający się na pół, stał się makabrycznym obrazem tego, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią.